Na dzień dzisiejszy zarówno producenci samochodów, jak i użytkownicy samochodów dostrzegają istotne braki na poziomie ogólnodostępnych stacji ładowania. Natomiast to się zmienia bardzo dynamicznie, bo my jako producent, producent stacji ładowania od dwa tysiące ósmego roku, jesteśmy, GARO Polska jest częścią grupy Garo Szwecja, Garo A B, która ma od dwa tysiące, która produkuje stacje od dwa tysiące ósmego roku i ma bogate doświadczenia na tym rynku, na tych rynkach dojrzałych skandynawskich. Obserwujemy w Polsce właśnie ten moment, kiedy rynek stacji ładowania ogólnodostępnych, ale tych również do użytku wewnętrznego i prywatnego powinien wystartować. De facto odpowiedzią na to jest nasza rozbudowa fabryki. To jest decyzja całej grupy Garo, która analizując dane dostarczane chociażby przez Polskie Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych, ale również obserwując dotychczasowe zachowania klienta z rynków skandynawskich i działania naszych partnerów biznesowych, dystrybutorów, hurtowników, dostrzega właśnie ten moment, w którym powinniśmy rozpocząć produkcję na dużą skalę i właśnie pod kątem Polski. Także widzimy przyszłość zarówno w tym roku, to jest początek, początek rozwoju infrastruktury, jak i w kolejnych, właśnie w kierunku rozbudowy stacji ogólnodostępnych, ale również stacji do użytku prywatnego przez użytkowników już samochodów, którzy nabywając samochody chcą mieć bardziej zaawansowane technologie w swoich domach, w swojej pracy, w swoim biurze. My widzimy ten rynek jako producent, patrząc również na doświadczenia rynków skandynawskich, holenderskich, niemieckich czy innych już rozwiniętych i obserwując zachowania użytkowników samochodów elektrycznych, widzimy, że tam jest dwadzieścia procent tak naprawdę stacji ładowania D C i osiemdziesiąt procent A C, czyli dwadzieścia procent na stacjach publicznych oni ładują, a osiemdziesiąt procent w domu albo w pracy. I my również ten kierunek przyjmujemy w naszym porządku asortymentowym, w naszych nakładach pracy, w naszych inwestycjach. I tak widzimy kolejny rok, to jest uruchomienie naszej fabryki, rozpoczęcie produkcji na poziomie dwudziestu tysięcy stacji naściennych typu wallbox, dwadzieścia tysięcy tygodniowo.
czyli milion sztuk rocznie docelowo. To się wiąże z tym, że po wyprodukowaniu tych stacji trzeba je dostarczyć na rynek. Nie tylko polski, bo my produkujemy głównie na Skandynawię, ale część tej produkcji będzie tutaj implementowana do Polski. Mamy nadzieję, że coraz większa część. Oczywiście to jest oferta komplementarna od małego domu dla wszystkich. Tak naprawdę rynek stacji A C to są tak, także stacje publiczne, stacje ogólnodostępne. I patrząc na przykład na rynek holenderski, tam tylko pięć procent, niecałe pięć procent stacji D C stanowi ogólny wolumen stacji ogólnodostępnych. Patrząc na rynek szwedzki, tam około piętnaście procent to są stacje D C w ogólnodostępnych. Także widząc te, te udziały w rynku, my tą produkcję stacji A C tak będziemy klasyfikowali na Polskę, żeby również zachować te parytety. I to będą stacje zarówno dla użytkowników indywidualnych, prywatnych, jak i dla firm, dla biurowców w centrach miast, które będą instalowały i instalują w garażach podziemnych, dla hoteli, które również dla swoich klientów będą instalowały te stacje jako ogólnodostępne, po to, żeby zarządzać czasem klienta, po to, żeby używać stacji ładowania jako narzędzia marketingowego, które, która stacja, będąc widoczną w aplikacjach samochod-, w nawigacjach samochodowych, przyciąga kierowców. Oni widzą, mają opisane w swojej nawigacji, tu jest hotel, można zjeść, można skorzystać z doby hotelowej. I coraz więcej tego biznesu staje się, tak, takiego ty-, tego typu biznesów staje się inwestorami. Oni poż-, pożądają mieć ładowarkę nie stricte po to, żeby generować na niej zysk, a żeby właśnie osiągać inne cele. Dla hotelu tak naprawdę, tak jak po-, wcześniej mówiłem, to nie jest kwestia, to nie jest pytanie, czy mieć stację ładowania, to jest kwestia odpowiedzi na pytanie, ile tych stacji ładowania i jakiej mocy. To mniej więcej jest tak jak suszarka w każdym pokoju hotelowym. Koszt y, zakupu jest zależny od tego, jakiego, jakiej jakości sprzęt chcemy, y, chcemy, chcemy posiadać. Tak naprawdę to nie jest tylko i wyłącznie zakup samego sprzętu. To jest również przygotowanie tak zwanej wewnętrznej linii zasilania, czyli być może ten sprzęt będzie wymagał dodatkowego zabezpieczenia w rozdzielni. Trzeba przygotować trasę kablową, trzeba podłączyć ładowarkę i ją uruchomić, zrobić pomiary elektryczne, bo to jest konieczne.
Tak naprawdę, jeżeli mówimy o, o, o renomowanych dostawcach, tak, takich, którzy są dopuszczeni do obrotu w Polsce przez Urząd Dozoru Technicznego, którzy są certyfikowani, mają wszystko poprawnie w swoich urządzeniach technologicznie, mówimy o koszcie od trzech do siedmiu tysięcy złotych. Tak kompleksowo, żeby móc używać stacji wallboxowej w domu.